Wymiana tonera w Canon szesnaście czterdzieści trzy i? Po tym materiale zrobisz to sam. A z tej strony Przemek z profesjonalnego serwisu D K S. No to zaczynamy. Zacznijmy od wyjęcia pustego tonera. W tym celu wciskamy przycisk po lewej stronie urządzenia i otwieramy frontową klapę. Toner już widać, a więc wyciągamy go. Odkładamy na bok. Nowy materiał wyciągamy z opakowania według instrukcji. Nowy toner wkładamy do urządzenia. I zamykamy frontową klapę. Urządzenie gotowe do użytku. Toner wymieniony? To teraz czas na drukowanie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zaobserwuj nasz kanał.